Halo? Szefie, złapałem. No Araba. Tamtego drugiego ogarnę. Tylko muszę, muszę kończyć, majta się śmieć.
<clears throat> Widzę, że się spisałeś.
No ja. Tylko jeszcze drugiego muszę odwalić.
No. Właśnie, dobra. Idź się zajmuj tym drugim, ja się tym zajmę. Dobra, to spadaj. Hajs będzie po robocie.
Okej. Szefie, załatwione.
Brawo, jestem z ciebie dumny. Chodź tu po odbiór hajsu. Łap. Dobra. Siadaj, bo mam jeszcze jedno dla ciebie zlecenie.
Tak.
Musisz się pozbyć Araba. Masz...
A za ile?
Daję ci trzy tysiące maksu.
Jak to trzy tysiące za pozbycie się?
Trzy tysiące to i tak już ci dużo zapłaciłem. Masz to zrobić. I won.
Ja to.
Goń go! Witajcie, z tej strony współzałożyciel kanału BuraX and ArabX. Jest ze mną moich dwóch ulubionych aktorów, czyli oraz...
Arabex. BuraX.
Tak. I jak wam podobała się nasza krótka zapowiedź serii na tematyce porwań? Tak. No i jeśli chcecie więcej, zostawcie subskrypcję, lajka oraz może być dislike, jak komuś się spodobał. I ogólnie piszcie w komentarzach, czy chcecie kontynuację serii, czy mamy zakończyć, robić vlogi i challenge. Piszcie w komentarzach i do następnego!